Siemka ludziska na kanale Horror Story, gramy w Lucius. W poprzednim odcinku zabiliśmy ee, tą pokojówkę Jowitę. Dziś blisko mi do piekielnego, do wielkich bram w tym komnatach, dobra. Dobra, w poprzednim odcinku zabiliśmy Jowitkę. E, tutaj już jej nie ma z nami niestety. Niestety, niestety. E, idziemy teraz do... Do... O! Wujek Tomi. W dzisiejszym odcinku tego wujka Tomiego będziemy próbować ukatrupić. Jeszcze nie wiem jak, ale się dowiemy. Moi drodzy.
Oh, Lucius. Why? I don't understand. Why did she do it?
Dobra, whisky. Q. E, Tom. Wujek Tom pije od miesiąca. Wygląda na to, że naprawdę czuł coś do... Coś czuł do Jowity. To mi przypomniało, że gdy sięgałem po aparat, zobaczyłem na stole mapę. Aha. Dobra. Dobra. Sięgając po aparat na stole zobaczyłem mapę. Czemu to się wylewa? Gdzie są te pokoje nasze? Chyba tutaj, nie? Czy jak? Znalazłem klucze, do których nie mam... A w ogóle mamy klucze też, nie? Chyba jakieś? E, klucze do magazynku. Nie wiem, gdzie są te klucze, ale dobra.
You know, time passes a lot
Hello, darling.
Dobra.
faster with music.
Spierdzielaj. Jeszcze przejdziemy się tutaj, moi drodzy. E, tutaj zobaczymy, bo mamy tajemne przejście w ogóle. Będę tym, bo tą mapę już mamy tutaj. To jest ta mapa. Wine Clara. E, Secret Door. E, no. Winiarnia. To mamy Secret Door. E, tutaj chyba nic nie znajdziemy w ogóle, ale... E, moi drodzy. Więc... Chyba tajemne pomieszczenie. Sekret. No sekretne miejsca każde inne to już znaleźliśmy w... E, w... W poprzednim odcinku. Zamknięte. Dobra, ale... E, skąd ono się tu wzięło, to nikt nie ma pojęcia. I skąd wziąć ten klucz do tamtego też nie mam pojęcia. Więc jakoś to sobie e, tam potem znajdziemy ten klucz przy okazji. Na pewno też przypadkowo go znajdziemy. No chyba, że będzie gdzieś tutaj, nie? Czy mi się zdaje? Bo tutaj... Tutaj na pewno nie będzie, tylko... E, oprócz szczura chyba nic nie będzie innego. Tutaj, moi drodzy. Żeby otworzyć tamten... E, tamtą, tamte pudełeczko. Więc... Stąd ostatnio wzięliśmy klucze. Ale tutaj chyba też nic nie będzie, nie?
Hey, little dude, I hope you're not planning any expeditions in the wine cellar.
No.
I don't think your mom would approve.
No dobra.
Dobra, do piwnicy, tak? Już. Dobra.
What do you mean going on?
What do you mean?
Oh, hi, Lucius.
You mean they
Hi.
If you have some have some spare time,
cabinet?
No, no, no.
you can search for my band's cassette.
No. Okej, lecimy dalej.
I would, but I have to wait until your father gets here.
Dobra. E,
I think I need to lie down for a while.
no to połóż się i się nie wpierdzielaj. Tak, ja idę w świat, matka. Nie zatrzymuj mnie. Nie wiem, gdzie pójdę, ale gdzieś na pewno, ale dobra.
I don't know. That's just what I heard.
Nie tu. Nie te drzwi, panie, dzie- przepraszam, rozmawiajcie sobie.
Been a month and Tom's still locked in his room.
Nie, nie, nie. To tutaj wszystko chyba wzięliśmy, nie? E, e. Zamknij to. O, dzięki. Tutaj nic innego nie było. A to mapę wzięliśmy chyba wcześniej przez przypadek, biorąc aparat.
Oh, it's you. Don't
There are some policemen in the house.
Elo matka, znowu ty tutaj?
Everything's going to
Śledzisz mnie?
Do us a favor and be polite to them.
Kuźwa, ja grzeczny? Porąbało cię? Dobra ludzie. Eee, tutaj jest jakieś... Czekajcie, bo ten krzyż mnie tutaj irytuje. Dobra. Straciłem mo... A, ojciec tutaj jest. Ty, ojciec, podaj mi ten, te hasło do tego sejfu.
What is with... He's starting to creep me out.
A, nie mogę, bo ktoś zauważy, tak? Hmm.
Go bug your mom, will you? I need to figure some things out.
Dobra, musisz ro rozgryźć, tak? Ja muszę ugryźć. Możemy się zgrać. Dobra, ludzie, jesteśmy już tutaj w tych pokojach. E, tutaj... O, tutaj my ich przyłapaliśmy w ogóle. Czy tutaj coś będzie... E, takiego... E, niestosownego? Raczej chyba nie. Był taki pokój schadzek chyba. Więc... Tutaj chyba nic zbytnio nie... Nie zdziałamy. Nie. E, mój drogi. Więc... Jakoś to, no ja pierdzielę jebany krzyż, no. <clears throat> Lecimy stąd, bo tutaj nie ma co szukać. Lecimy do góry. E, bo zapomniałem, gdzie był wujek Tommy, ale chyba na, pew na pewno gdzieś po drugiej stronie. Więc e, tutaj co mamy? Nasz pokój. Dobra, więc lecimy tutaj. I pokaż się mi, co będzie tu. Tutaj też nic nie ma. Wujek Tommy dalej. Co on tu?
Please. I Need to be alone now.
Dobra, to bądź sobie sam, moi drodzy. Dobra, ludzie, ja żeby nadaremno tutaj nie szukać żadnych wskazówek, pokażcie mi jeszcze raz. Przypominam, że gdy sięgałem po aparat, zobaczyłem na stole mapę. Dobra, ja zaraz tutaj wrócę i zaraz tutaj obgadamy wszystko. Dobra, czekajcie ludziska, bo mam już plan na wujka. E, moi drodzy. E, dajcie mi to, e, nie to. Dobra, mamy to. Tak. Teraz tak, to mi. Znalazłem kom- komnatę, musi, musi tam być coś przydatnego. Dodałem nieco trutki, którą znalazłem w komnacie do whisky Toma. Okej. Czekajcie, teraz zgasimy światełko.
Oh, Lucius, how could she do it? Why would she do such a thing?
Czekaj, czekaj. Yy, Okej. Teraz co mamy? Umieściłem butelkę zatrutej whisky w pobliżu Tom. Nic nie zauważył. Okej. Teraz szybko. Trzeba jakoś tutaj. Chyba to. O. I. Umieścił butelkę. Dobra. I co teraz? No, zobaczmy. Tutaj mam pie, pieba się zatruje. Yy, coś go chyba zaczyna tam. Nie ten T G. Pyk. Lucius, tak, tak.
It's you. You did this! You little shit! You did it all!
Ok. No za późno trochę. No duś się, duś się, no. Moi drodzy. Tak to potem jest, no. E, tutaj. Więc... Więc co teraz? Ktoś tam przyszedł? Co mi się zdaje? Osiem zabitych. Dobra, mamy to. Idzie nam coraz lepiej, moi drodzy. Dobra, oglądam, ja tutaj nie przerywam i co mamy?
Tom? It's me, Charles. Please open the door. Oh shit, no. Not this, no. Not this, no.
Northeast wind ten knots, waves one foot. Areas of fog after midnight with visibility one nautical miles or less. Wednesday, northeast wind.
Mister Wagner, I'm at a loss for words.
You came to your own conclusions, Detective. Our family is suffering a great shame now. I have little hope after this. I want you and your men out of this house by nightfall. There's nothing more for you here. We'll take care of our own problems from now on.
Again, I'm really sorry for your loss. I'll say a prayer for you and your family, Mister Wagner. Forgive me, Father, for I have sinned. It has been, oh, I don't know, a long time since my last confession. There's a family. Their home is befallen by calamities. I can't explain. I've been trying to help, but I may have involved myself too far. I, I've been having nightmares, terrible scenes playing through my head, and this family, they are the players.
It sounds to me like this family needs help, my son. It sounds to me like the church should intervene.
No ludzie, zaczyna się już coraz grubiej. Eee, jak już kościół tutaj ingeruje, to jest grubo, moi drodzy. Tutaj widzę kolejną scenę. Eee, no z tutaj tym szatanem czy diabłem, zwał jak zwał. Eee, zobacz.
Hello, Lucius.
Hello. Się, pokaż mi, co masz tutaj.
You are doing well.
No, no. No ja, ja wiem, ja wiem.
But I do tire of these menial offerings. Maids, butlers, accountants, drunks.
No, <laughs> no trochę tak.
Don't you think it's time to up the stakes?
Podbić stawkę? A o czym dokładnie mówisz?
Maybe make this a little more personal. There are some sneaky snakes in your fold, Lucius. You need to weed them out of the grass. Let me show you something else you can do to help on your journey.
Okej. No pokaż, pokaż.
You have the ability to make people forget things. This can be very useful.
No tak. Ty, wykrycie? Tak będzie, jeśli zostaniesz złapany, będziesz... Wybierz umiejętność cztery. Wskaż na osobę, która...
What skill and promise you display.
No cóż za umiejętność.
The higher the stakes, my son, the more power can be derived from the sacrifice.
Im wyższa stawka, tym więcej mocy możesz uzyskać na ofiarę.
Look closer to your fold, Lucius.
Okej.
Do me proud.
Był z ciebie dumny. A co? A. Dobra. Mamy e, moc zapominajki, czyli e, możemy sprawić, że ktoś zapomni tutaj danej sceny, czy jakoś tak to, czy dobrze zrozumiałem? Więc dwudziestego marca, okej, tak szybko ten czas leci, moi drodzy, tak szybko dorastamy. Och, och, och. Krzesło mi nie chce jeździć, nie wiem czemu. Dobra, mamy już dużo czasu do z, nagrane. Pokażcie mi tutaj e, to. Kolejne motto na dziś. E, gdy wygram, to nie papier, to nie papier przyniesiesz sam. Zostaniesz. Okej, dobra. Czekajcie, teraz co mamy tutaj do zrobienia? To okej. Widzę, że tutaj nam powoli dobrze idzie. A, tutaj też nie. Nie wiem, może pomyśleli, że się upił. Nie wiem, nie wiem, tutaj nie, nic nie ma. A, tutaj tak, a, tutaj to, dobra. Nie był tematu. Okej, nie chcę tutaj iść, tylko ja bym chciał jeszcze e, coś sprawdzić. Ja bym chciał sprawdzić, czy już tamte drzwi na dole zostały odblokowane, czy nie. Bo mnie to bardzo ciekawi, e, co za nim jest. I jeszcze nie. Ja, pokaż mi to, nie. Yy, czyli chyba tutaj nic zbytnio. Co to są? Okej, dobra, to nie. E, pokaż mi tutaj.
Are you all right, son?
Tak, wszystko dobrze, szeryfie. Może tutaj dziadka, ty? E, tego nie ma. Dobra, ale... E, tutaj jest ojciec.
It's lost. It's all lost.
Dobra. Czekajcie, bo krzyż mi tutaj e, psuje wszystkie te plany. E, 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 e. E. Ty. A, bo on poszedł, dobra. Spierdzielaj, ojciec. Nie irytuj mnie już. Dobra, ludzie, ja tutaj teraz nie wiem, kogo mam tutaj dopaść, ale na pewno przypadkowo...
Where have you been, Lucius? I've been waiting for you.
No kurwa, to się poczekasz, no.
Let's continue with our book, The Selfish Giant.
Samotny olbrzym. Peter, samotny olbrzym.
Oh, that's right. You don't speak much.
Okej, dobra, ludzie, idziemy gdzie indziej, bo tutaj chyba nic nas nie czeka zbytnio.
Kinda creepy.
E, chodźmy jeszcze raz zobaczyć na wszelki wypadek, czy e, tutaj nie, nic się nie podziało zbytnio. E, czy nic nam nie dodali, czy... Nie, chyba nie. Mamy zapał... Nie, to są nic. Tu mamy zapałki. Dobra. Okej, ale nie wiem dalej, co mamy złożyć w ofierze. Dobra. Dawaj to. Użyty prawidłowo.
Yy, ale na pewno tutaj coś będzie z tym związane, moi drodzy. Więc na pewno coś tutaj się odpali. Więc ja chyba tutaj sobie zakończę odcinek, moi drodzy, bo tutaj też tak nie widzę, żeby jakoś tutaj nade mną chodzić dookoła. Eee, albo i nie. Więc, bo tutaj po co tak nade mną się szwendać? Eee, tutaj bez celu. Tutaj chyba nic nam nie przydarzy się. Idziemy do swojego pokoiku. Eee, tutaj, bo chyba nie widzę celu, żeby tutaj się szwendać i bezsensownie szukać ofiary. Ale zobaczmy jeszcze tam bym chciał. Może... A ten? To... O, mamy to! Kto to jest? Dobra. Ej, co to jest? Nie kojarzę.
Move away, Lucius.
Antonio. Ogrodnik Antonio. Antonio znów kosi trawę. Chyba mógłbym jakoś uszkodzić jego kosiarkę. Zastanawiam się, do czego zawsze wygl- wygląda, jakby dopiero co wyszedł z dyskoteki. Okej, dobra, moi drodzy. To już... E, e, e. A, a, sorry, ty kamień. To już wiemy, co tutaj możemy zrobić w kolejnym odcinku tutaj. Eee, rozejrzymy się jeszcze tutaj. Tutaj chyba nic nie zrobimy zbytnio. No w przednim ekwipunku. Dobra. E, co to mamy? E, pistolet na gwoździe bez gwoździ. A, czyli... Czyli jeszcze jakieś gwoździe bym e, potrzebował. Tylko skąd je mogę wziąć? Tam mamy pociski pistoletowe, to nie? E, dwa. Trzy. Okej, tutaj chyba żadnych gwoździ nie widzę. Ale gdzieś tutaj na pewno mogą być, nie? Gdzieś na pewno będą te gwoździe. Więc mniej więcej już wiem, co z-, wiemy, co zrobić. E, e, gwoździarka bez gwoździ. Pistolet do gwoździ bez gwoździ. Więc gdzieś muszą być gwoździe, tylko gdzie nie wiadomo. Możliwe, że na pewno będą gdzieś w schowku. Ale ja tutaj nie będę jakoś kombinował. E, będziemy się widzieli w następnym odcinku. Ja dziękuję za uwagę. E, zapraszam do, serdecznie do poprzednich odcinków, jeśli ktoś nie widział lub nadrobić tutaj zaległości. E, nowy przedmiot w ekwipunku. E, e. Gwoździe do pistoletu. Dobra, mamy to, okej. Dobra, już wiemy, co zrobić. Dobra, ja serdecznie zapraszam do poprzednich odcinków. Ja dziękuję za uwagę, będziemy się widzieli w kolejnym odcinku o godzinie osiemnastej. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.